Zaczynamy. Raz, dwa i trzy, wyskok ręce do góry. Dobra, stajemy w szerokim rozkroku. Nóżki wyprostowane w kolanach. Chwytamy tutaj zastawy stopowe za piszczele i przytrzymać piłkę, bo dobrze masz Filip. Zaraz chyba usiądziesz na tyłek, co? Dobra, starczy. Teraz kilka takich ćwiczeń. Lecimy bioderkami. Trener Bartek wchodzi do akcji. Dobrze, fitnessu.
Uwaga!
Ale nie, nie, dawaj, dawaj, dawaj.
Klękamy na jedno kolanko. Prostujemy drugą nogę. Staramy się złapać palców i trzymamy, tak?
No i stop. Nie siadamy, nie siadamy, Kasper.
Proste kolana.
Tylko klęczymy.
Klęczymy na kolanie, tak?
Morda.
Noga prosta. Wyprostuj kolano, tak? Jeśli ktoś nie ma wyprostowanego kolana, musi mieć prosty, prostą nogę i nie musi łapać za palce, tylko jak najdalej, tak? Żeby noga była prosta. Zmieniamy nogę. Zobacz, Filip. Prosta noga, jeśli nie możesz złapać palców, złap jak najdalej, tak? Tylko żeby kolano było proste, dobra?
A zmień nogę, zmień nogę. Tak. No.
Uwaga, teraz noga do boku. Łapiemy się za bioderka. W tą stronę, gdzie jest noga, tam gdzie jest noga, tak?
Rękami nie siadamy. Rękami.
Rozciągamy.
Sobą, tak? A ty siadasz od razu. A tu, tu plecy proste. Tak, nóżka do boku.
Zmieniamy nogę.
Nóżka do boku, tak?
W drugą stronę.
I tak, rozciągnięcie. Bardzo dobrze idzie. Dobrze. To nóżka prosta. Nóżka prosta.
Na dwóch klęczymy. Nie siadamy, tak? Łapiemy się za bioderka tutaj. Staramy się wyciągnąć, tak? Ale nie kładziemy się.
Stop. Kółeczka na linii, tylko biała linia.